Dzień dobry, witam Państwa w ApaetMaxie. Tu może przebywać od 2 do 8 osób. To jest 77 metrów kwadratowych. Na pewno jest duży komfort na pobyt. Łoże małżeńskie, no wiadomo, telewizor, cały sprzęt RTV, Wi-Fi w całym budynku. Tu jest rozkładany narożnik, na którym może spać 2 do 3 osób, w zależności od wielkości. Jeśli chodzi o dzieci, to na pewno dwie. Dwójka może spać spokojnie. Piękny balkonotaras z przepięknym widokiem. Ta nazwa, że to są apartamenty z widokiem na panoramę górską, nie jest czcza. Tu macie jeszcze, moi mili Państwo, widok na ogród, który jest zalesiony, także jak widać, to tutaj jest dużo zieleni, spokój, cisza. Przechodzimy teraz do drugiego pokoju. Pokój dla dwóch osób, jednej, a może i trzech, w zależności od konfiguracji gości. Przy jednej osobie te łóżeczka są złączane. Tu jest jeszcze rozkładany fotel, który również służy do spania przy większej liczbie gości. A jeżeli już byłoby 8 osób, no to tutaj jest wersalka, którą się rozkłada na czas pobytu. Również kuchnia w pełni wyposażona, kuchenka elektryczna, zlewozmywak, wszelkie akcesoria kuchenne. Jak widzicie, nie ma tylko zmywarki. Widok stąd jest na wąwóz. Przechodzimy teraz do toalety. Z uwagi na to, że to jest przewidziane dla od 6 do 8 osób, to są dwie toalety. Jedna jest tutaj, jedna jest tutaj, proszę bardzo. A druga jest, to jest pokój łazienkowy z dodatkową toaletą. Wanna. No oczywiście dwie umywaleczki. Widok na ogród, jak widać. No i kabina prysznicowa, to jest wnęka prysznicowa zabudowana, także to jest o wiele większy komfort nawet brania prysznicu. No i wyjście. Serdecznie zapraszamy, moi mili goście.